Witam, witam serdecznie 25 grudnia 2023 roku. Po wczorajszej wieczornej kąpieli, dzisiaj oczywiście rano ćwiczenia, ponad 8 km, albo w granicach 8 km bieg, no taki przeplatany, trochę biegu, trochę chodu. No a teraz oczywiście przyjemność hartowania organizmu. Woda lodowata i to jest to. Także w granicach około 8 minut, 10 minut siedzenia w bali i oczywiście później już można zasiąść do stołu, rozkoszować się, spędzać przyjemnie święta. Także życzę wszystkiego dobrego, zdrowych, pogodnych, wesołych świąt i do zobaczenia, do następnego. Hej, pa, pa!